Winter Chill. Nagrywam dzisiaj lalkę Winter Chill, a z tej strony Lisa Club i witam Was w moim programie Lisa Club. Jak widzicie, mam Winter Chill lalkę LOL. Tak, sorry w ogóle, że takie dziwne wejście, że nie od początku, że Lisa Club i w ogóle, tylko takie od razu Winter Chill, ale serio nie mogła się doczekać. I tak z szybkiej bańki zaczynam wejście, bo no, <laughs> tak powiem, pamiętajcie, że mam swojego Snapchata i nazywa się Płomyczek, Roxy Płomyczek. Możecie wpadać, bo coś tam może nagrałam, coś tam nagrywam. I tak szybko to robię, bo robiłam przed chwilą pierwsze podejście. Nagrałam połowę filmu, ale mi przepadł. Więc robię drugie, tutaj już otworzyłam z foliki, ale to mam nadzieję, że się na mnie nie obrazicie. Wy pamiętajcie, aby dawać łapeczki do góry, dzwonić dzwoneczkami. I to nie jest moja pierwsza lalka. To nie jest moja pierwsza lalka z LOL, bo mam jedną laleczkę OMG, <laughs> OMG, jedną taką dużą. Mam też dwie takie właśnie LOL, a nie z serii Winter Chill, tylko nie wiem z jakiej. Nie wiem, ja tam się nie znam. I też mam dwa zwierzątka, więc to nie jest moja pierwsza laleczka, ale otwieram je pierwszy raz na filmie. I kupiłam to, znaczy od rodziny dostałam za bardzo śmieszną cenę, bo za 42 zł. Na Dzień Dziecka w Intermarché, więc lepiej nie przepłacać i no naprawdę mówię Wam, śmieszna cena, a ja otwieram to, bo już się naprawdę nie mogę doczekać. No właśnie mam takie pytanie w sumie, jak to otworzyć? Nigdy nie otwierałam. Aha, jeszcze tu jest jedno, dobra. No i jakby co, to też nagrywałam przed chwilą jeden filmik, jak otwieram zestaw do bransoletek i uwaga. Otwieram to. Halo? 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 Czemu to się nie chce otworzyć? Jedną ręką to wiecie, trudno, nie? A jeszcze tą, która była chora. Wiecie co, ja to źle chyba otworzyłam, bo te paski plastikowe chyba powinny być, a ja to obcięłam i to jest problem, bo ja nie wiem, co ja mam zrobić. Czy to tak miało być? Czy serio ja już coś zepsułam? Dobra. O, tu może jakoś... Albo O wow! Mam tylko pytanie jedno. Co tu się dzieje? Afera! Tapeta mi spadła. Dlaczego nie wiem, jak to... A, o jacie! A to co, to jakiś salon piękności? O ja nie... Oj, kurczę, ile saszetek. Oś w kurteczkę. Oś w kurteczkę. Naklejki oczywiście. Nie może nigdy zabraknąć. O jacie, <laughs> ile tego jest? Ja nie mogę. Ja nie wierzę, ja... I już coś zepsułam. Nie, nie, mam nadzieję, że nie widzieliście tego. Czy ja coś zepsułam, czy zostałam oszukana? Bo nie da... Serio. Bo nie dali mi... Bo tu jest otwór na kulę LOL. I mam nadzieję, że to nie było już wszystko już otwierane i że tu powinna gdzieś być lalka, no bo zaraz, halo, halo. Przecież tu powinno być coś, tak? Ale oczywiście ja nieświadoma, że takie coś się może wydarzyć. Niestety zagięłam to coś. Tą przykrywkę i teraz mi jest naprawdę szkoda. I nie wiem, ja to chyba muszę później kropelką przykleić albo czymś, bo serio no, nie chcę, żeby to tak odstawało, nie? Ja bym chciała, żeby było to tak. I już coś zepsułam. Wiedziałam, że coś zepsuję. Nie wiem tylko czemu to tak jest. Nie wiem, ale już mam dosyć. Ach, chwila. Tu. Halo? O co tu chodzi? Bo ja nie wiem. <laughs> To nie jest łamigłówka dla mnie całkowicie. Dobra, po 10 minutach rozkminiłam, jak to ma być. Ja jestem ze ślepych. To trzeba po prostu włożyć tu. Jak nieświadoma byłam tego całkowicie. To się wkłada tu, choć pisało bykiem po angielsku. Ja tam, nie wiem, nie doczytałam się chyba. Nie wiem, czy to zepsułem, że o takiego jest wypuchło jakieś, ale okej, spoko. I nie wiem, czemu to jest tak poniesione. Mam nadzieję, że później to się naprawi. I widzę tutaj, że tu jest jakiś streak room. I widzę, że to jest BB Spa. Jest jakiś jeszcze dywanik, dywaniki, coś tutaj się rozlało. Jakieś gorące kamienie, świeczki, coś tam. Tu jakiś salon piękności, fartuchy. Oj, może być ciekawie. Jestem najciekawsza, jaka będzie laleczka. Więc od czego zacznę? Od czego zacznę? No, czyli oczywiście od tych tycich, tycich naklejeczek. Są naprawdę tyciuchne.
Tu nie wiem, jeszcze mamy pokazaną naszą laleczkę i ona się nazywa Ice, czyli zimna. Tak? Zimna? Dobrze tłumaczę? Mam nadzieję. No, więc nasza laleczka będzie wyglądać tak, ale laleczkę pokażę na końcu, chyba że ją szybciej otworzę, bo to nie wiem, nie znam się na saszetkach. Może wyczuję jakoś rękoma. Wiem, że w tej saszetce może być coś okrągłego, ale w ogóle są bardzo ładne papierki, takie no mroźne, one lepiej wyglądają na żywo niż w kamerze. Dobra, zobaczymy, co mi... Ja myślałam w pierwszej chwili, że to buteleczka, a my już zaczynamy od ubranka dla naszej pięknej Ice. Czyli nie wiem, <laughs> ja myślę, że to są oczy. Nie wiem tak naprawdę, po co to dają. Mogłoby już być tak luźno. O nie! Będę miała full brokatu na rękach. O nie. No nie, no nie. I mi jeszcze telefon leci. Kamera. No. Jej ciuszek jest bardzo ładny. Tutaj jakiś topik. Jakaś sukienka, spódniczka znaczy. Bardzo ładna, brokatowe wszystko, że mam tego full już na palcach. Strasznie dużo, matko. Dalej jakaś bardzo malutka saszeteczka. Jakaś tak tyciuchna. To będą buciki, ale one... O, na takiej wysokiej, na takim trochę wysokim obcasie podeszwie są. No, serio, duże. Ale są naprawdę ładne jakieś pomponiki. Ale mam podobne, takie różowe z pomponikami, więc trochę słabo. Widzę, że w tej saszetce będzie laleczka, dlatego tą sobie zostawimy na końcu. Dalej. Dalej. Nie wiem, co to jest. Jakieś takie na serio płaskie, więc ja to chyba rozedrę. Właśnie, bo jakbym... Oni sobie jaja robią. Takie wielkie coś na takie małe? Dobra, kocyk to jest fajny. O, jak się rozciąga. To jest taka... A nie? Ja zepsułam, bo to się tak nie... O nie, o nie, o nie. Szkoda, że tak rozciągam, ale jest naprawdę ładne. Ale <laughs> już zepsułam chyba. Nie wiem, tutaj już nic nie ma, no takie trochę bez sensu. Taki wielki papier na tak małe coś. Fajnie to się rozrywa, więc po prostu to wszystko porozrywam. Mamy szczoteczkę, tak jak było pokazane. Dalej.
Dobra. Okulary jeszcze takie mam. I to wszystkie śmieci sobie rzucam na boczek. Dalej. <gasps> Lalka! Dobra, miałam nie rozpakowywać lalki. Okej, ale dobra, coś tam trochę zajrzeliście do niej. Mam też super buteleczkę. Widzę, że ona ma taki styl niebiesko, taki inny. Jakby to powiedzieć, metaliczny. O, metaliczny. Dalej. Niby co? O, kurteckie, bransoletka, o, jaka tyci, o matko, jaki ma dziwny materiał. Okej, bardzo tyci. Bransoletka. I już myślałam, że mi dali pusty papier. O, to coś większego. Suszarka też naprawdę ładna. Dobra. No nie, czemu nie mogę... O, zatrzymuj się. Dobra. Nie mogłam filmu zatrzymać. O, i laleczka nam wyszła z rozkrakiem. Trochę ma twarzyczkę ubrudzoną, ale to nic mi tutaj nie przeszkadza. No, o. Dobra, jest naprawdę ładna. Kolczyków nie da rady niestety wyciągnąć. Weź tak nie świtaj tym gołym tyłkiem i cyckami, bo trochę nie wypada, nie wypada tak na wizji, bo ci świat widzi. Ma naprawdę ładne włosy, oczy też ma ładne, no fajna, ładna jest naprawdę. I przynajmniej wiedziałam, jaka mi się trafi, bo była na opakowaniu. Dobra, dalej. Co jeszcze mam? Już zaczynam za mebelki. Może otwieram mebelki. Śmieci. Uuu. Mam nadzieję tylko, że da radę to otworzyć. Co to jest jakieś safe? Kaskę ma, nie wiem. O, da radę otworzyć. No i zawsze dają puste, no niestety. Dobra, to może ja to wszystko otworzę i pokażę Wam, jak to wygląda na końcu. Więc tak, nasza laleczka jest już gotowa. Ja mam oczywiście ręce całe w brokacie. Ma naprawdę ładną stylówę i naprawdę świecącą. Tutaj ma bardzo fajny strój, buciki też ma ładne, takie przypominają się jak silikonowe. Buteleczkę też ma fajną, okulary to serio na full wypasie. No kolczyki mi się chyba najbardziej podobają i te włosy to są tak ładne. Ładniejszych serio nie widziałam. Tu powiedzmy, że tu będzie taka kryjówka, o. Tutaj jest jej safe. Nie wiem na co, tak to wygląda i zauważyłam, że ta łazieneczka, bo nie łazieneczka, tylko ten prysznic, tu jest na baterię. Więc na mojego Snapchata wrzucę Filmik, jak wkładam baterię i jak to gra i leje się woda. Nie wiem, co tu będę musiała naciskać, czy to, czy co. Nie wiem, jeszcze sprawdzę na instrukcję. I tak to wszystko wygląda. Jeżeli Wam się podoba, to możecie dać łapeczki do góry, dzwońcie dzwoneczkami. No, pamiętajcie o tym. Tutaj jeszcze ten dywanik jest. No, ale to ten. I ja już się z Wami będę żegnać, bo filmik ma już 13 minut, więc już naprawdę długi. No, to papa. Widzimy się może jutro w następnym filmiku, albo nie wiem kiedy. No, pa!